Czy masz odwagę spełniać własne marzenia? To pytanie, jak świder, wierciło się w mojej głowie od dłuższego czasu. Nawet nie wiem, kiedy zostało we mnie zasiane. A to się tak da? Sama odwaga wystarczy? Marzenia można spełnić? Doprowadzona na skraj własnych emocji, zaczęłam zauważać, iż nie jestem twórczynią własnego życia. Po prostu stoję z boku i przyglądam się biernie temu, co przyniesie los. Nie kreuję swojej rzeczywistości. Tfu, ja nie kreuję rzeczywistości, o której marzę. Zbyt długo powtarzałam sobie, że przyciągam samych dziwnych, złych ludzi, że jak się ma coś zepsuć, to się zepsuje, że pech pecha przyciąga, że prawo Murphy'ego i w ogóle. Ach, ta wewnętrzna krytykantka była bardzo głośna przez wiele lat. Swoją drogą, prawo Murphy'ego to takie cytaty okrutnego pesymisty. Jeżeli coś może się nie udać, nie uda się na pewno. Jeżeli myślisz, że idzie dobrze, na pewno nie wiesz wszystkiego. Druga kolejka jest zawsze szybsza. No kurczę, nie można kierować się w życiu takimi depresyjnymi założeniami. Nie. Nie jestem psycholożką, psychoterapeutką, czy może jakąś wybitnie inteligentną jednostką. Jestem zwykłą kobietą w średnim wieku, która milion razy leżąc w łóżku zastanawiała się, czy to już ten czas, czy jestem już u kresu sił, czy potrzebna mi terapia? Usłyszałam kiedyś, że terapie są tylko dla ludzi z zaburzeniami. A czy ja te zaburzenia mam? Słyszysz, Agnieszka, jakieś głosy w głowie? Osobiście uważam, że dobry psycholog może zdziałać cuda. Mimo tego przekonania nie skorzystałam jeszcze z dobrodziejstw terapii. W tym miejscu muszę przeprosić moje dziecko, które namawia mnie na rozmowę z psychologiem niezmiennie od dłuższego czasu. Szukając pomocy w czeluściach internetu, natknęłam się na wiele wartościowych podcastów oraz książek, które do dziś dzień pomagają mi odnaleźć tytułowy Puszek i ciepełko. Gdy już wszystkie metody sprawdziłam na sobie, postanowiłam spisać je w postaci jednej piguły, żeby nigdy nie zapomnieć, być może w przyszłości rozwinąć, dodać nowe składowe, ale na chwilę obecną mieć pod ręką esencję mojej nauki. Być może oprócz mnie ktoś jeszcze na tej esencji skorzysta. Będzie ona początkiem jakiejś nowej, szczęśliwszej drogi. Bardzo bym była z tego rada.
Język, jakim ten poradnik jest napisany, to język potoczny, zwykły, wydobywający się prosto z serca i duszy. Często zbyt trywialny, ale przepełniony uczuciami, emocjami oraz szczerością. Nie mam wygórowanych aspiracji literackich, bądźcie proszę tego świadomi. Droga, którą przeszłam w poszukiwaniu własnego ja oraz radości, to droga przepełniona psychologią, magią, kulturą wschodu, numerologią, astrologią oraz wiarą. Nie mylić z kościołem, to dwie różne sprawy, dalekie od siebie znacząco. Jeśli uważacie, że są to głupoty, które nie mają na nic wpływu, to mimo wszystko przeczytajcie. Być może zmienicie zdanie. Byłoby wspaniale, bo sprawy, które poruszam, mają na nas wpływ. Ogromny. Nie jestem tutaj, aby kogokolwiek pouczać. Nie jestem też lekarzem, specjalistą. Jeśli sobie z czymś nie radzicie, podejrzewacie u siebie depresję, to nie bójcie się, nie wstydźcie się pomóc sobie samemu. Najlepszym, najpiękniejszym prezentem, jaki możecie sobie dać, to podanie sobie dłoni. To prośba o pomoc oraz przyjęcie tej pomocy. Jeśli jednak uważacie, że ten poradnik również może Wam jakoś pomóc, to ogromnie się cieszę. Ale zacznijmy od początku.